Jeszcze wam pokażę tutaj w schronisku Promyk, przy tej wolierze, bo tu jest woliera A i woliera B. Zobaczcie sobie, są zalaminowane zdjęcia i dokładne informacje takie podstawowe o tych wszystkich kotach. I jedną rzecz chciałem jeszcze powiedzieć, bo tutaj kitu właśnie nam, nie wiem czy będzie widać, o, przez tą siateczkę, zrozpaczony patrzy na mnie, że odchodzę. Byłem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, że te koty wbrew pozorom nie uciekają, nawet ocierają się o człowieka i są takie życzliwe, bym powiedział fajnie socjalizowane, co oczywiście nie jest normą.
Nie jest normą, ale tu wychodzi właśnie praca naszego wolontariatu.
I to jest, ja zawsze powtarzam, że nawet kota, który był wychowany półdziko, no bo zazwyczaj koty się wychowują półdziko, jeśli mieszkają w otoczeniu człowieka, można nauczyć takiej socjalizacji pozytywnej z człowiekiem.
Absolutnie.
Na ten temat już o tym wiecie doskonale, bo tym się specjalizuję prywatnie w hodowli, więc takie koty, tu mnie zaskoczyło, bo myślałem, że będą bardziej dzikawe, a one po prostu lgną do człowieka. Chwała przede wszystkim wolontariuszom za piękną pracę.
Tak jest. Tak, pięknie dziękuję.
No i zobaczcie sobie, są tutaj te wszystkie opisy. Ale to zawsze można zdobyć przez internet w schronisku, na stronie.
Na stronie.